Hej, cześć, siemano, jestem Alex426PL, a to jest Ace of Spades. Tym razem nagrywam sam, weźmy sobie czerwony rifla, którego ubóstwiam po prostu grać z tą bronią. Fuck, granat. Fajna mapka. Gdzie są jacyś przeciwnicy? Tędy. Spróbujmy podejść jakoś cicho, jestem czerwony, żeby sobie nie zapomniał, bo to dość niestandardowy kolor <laughs> drużyny. Sorki, że materiałów nie było, ale po prostu nie mogłem się do komputera, nie miałem czasu zbliżać się do komputera przez ostatni czas, a więc super, podejdźmy ich może tędy. Fuck. Lekkie lagi są, bo już późny wieczór. Gdzie są przeciwnicy? Tu. Ja pierdzielę. I od razu. No dobra. O, ujdzie. Fuck. No bez jaj. Oni wszyscy z shotgunami. Zmieńmy sobie... Nie, tu jest dobrze. Dwa. Broń sobie inną weźmy. Z SMG powinno nam nawet pójść. No. Ogólnie chwilę już to nie grałem, bo jak już mówiłem, nie miałem zbytnio czasu ani chęci zbliżać się do komputera, chodziło. Więc pewnie nie będzie mnie słychać nic, bo się staram być w miarę cicho, bo już jest późno. I żeby nikogo nie obudzić. I super, mamy 2 HP. Po prostu gin. Jest, ale fraga zdobyliśmy. Tędy, tędy. I oczywiście, dobra, przydałoby się gdzieś tam zabudować. Ja prawie w ogóle o granatach zapomniałem sobie. Z tej chatki tam są. Dobra, bądźmy niczym kapitan bomb. Napierdalać, kurwa. Gin. Już go tu nie ma? Fuck. Tępe chuje. Napierdolę. Je. Ten. Ostatnio w ogóle wziąłem się tak za takie małą powtórkę z tego, co oglądałem kiedyś i właśnie tak natrafiłem na kapitana bomby i stwierdziłem, o, jak ja dawno tego nie oglądałem. Jeny, jak dobrze mi idzie z tym SMG, aż się sam dziwię. Fuck. O, tu jest jeszcze ktoś. Tam. I oczywiście headshot, bo jakby by mi nie trafił headshota, to by się, nie wiem, jakieś święto było ogromne, że nie zginąłem od pierwszego strzału, więc... No. Nie wiem, dlaczego random nie wrzuca teraz starego.
Ogólnie też popatrzyłem ostatnio tylko na ten, czy coś wrzucił i tyle, bo praktyczny brak czasu, cierpię z powodu szkoły, pełno sprawdzianów i no nie ma czasu, żeby to w ogóle nagrywać kiedyś. W weekend myślę, że nagram tak kilka odcinków i później będę je po prostu renderował i wrzucał. No więc spróbujmy jeszcze może tak chwilkę pograć, bo niestety nadal mamy limit. Koniec mapy, więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, hejos.